Witam Państwa bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszego wystąpienia jest dzieło Edyty Stein, Wolność i łaska, Freiheit und Gnade. Zacznę od budowy tego dzieła, a przede wszystkim od tytułu. Tytuł tego dzieła pierwotnie brzmiał Die ontische Struktur der Person und ihre Erkenntnisse theoretische Problematik. Tytuł ten został błędnie określony wskutek pewnych okoliczności związanych z zakładką, z karteczką, na której widniał inny tytuł, a przypadkowo został włożony właśnie do Freiheit und Gnade i dlatego przez długie lata funkcjonował błędny tytuł. Późniejsze badania Claudii Mariele Wulf wykazały, że jest to błędny tytuł i dlatego został przywrócony pierwotny tytuł Freiheit und Gnade, czyli Wolność i łaska. Początkowo uważano, że tekst powstał w latach 30., czyli z okresu, kiedy Edyta Stein była już dojrzałą chrześcijanką. Jej nawrócenie, a bardziej decyzja, które w niej dojrzały, miały miejsce w 1921 roku, a chrzest przyjęła 1 stycznia 1922 roku w Bad Bergzabern. Ponownie badania Claudii Mariele Wulf, czyli analiza krytyczna tekstu, jednoznacznie wykazała, że ten tekst został napisany 10 lat wcześniej, czyli w latach 20., w trakcie nawrócenia Edyty Stein z judaizmu na wiarę katolicką, czyli przed nawróceniem i w trakcie oraz po został sfinalizowany ten tekst. Argumentami mówiącymi o tym, że ten tekst powstał w tym czasie, są listy do Romana Ingardena, a dokładnie mamy dwa fragmenty mówiące o tym. Pierwszy list datowany jest na 30 sierpnia 1921 roku, gdzie Edyta Stein pisze: Zaczęłam teraz w domu rozprawę filozoficzno-religijną, religijno-filozoficzną. Na razie nie wiem, co z tego wyniknie. W przyszłości jednak będę chciała pracować przypuszczalnie tylko w tej dziedzinie. W tym liście wskazane jest również miejsce, że znajduje się w domu rodzinnym, gdzie obecnie się znajdujemy, czyli przy ulicy Nowowiejskiej 38. Prawdopodobnie miała tutaj na myśli właśnie omawianą tę pracę. Już wtedy mogła odczuwać tożsamość z Kościołem katolickim. Warto tutaj wspomnieć, że obrazuje ona w tym dziele swoje życie duchowe, swoją przemianę.
Możemy dzisiaj powiedzieć za ojcem Fermin, że jest to skarb myśli steinowskiej, Freiheit und Gnade. Najbardziej istotnym, kiedy wczytujemy się w to dzieło Wolność i łaska, we wszystkie refleksje, które są w nim zawarte, ukazują dokładnie to, co stało się udziałem tego doświadczenia duchowego Edyty Stein w tym czasie, kiedy przeżywała głęboką wewnętrzną duchową przemianę. Jest to tak naprawdę jej bieżąca refleksja, czyli gdyby tekst powstał w latach 30., byłaby już dojrzałą katoliczką, a tutaj prowadzi pogłębioną refleksję, taką autoanalizę swojego doświadczenia z perspektywy właśnie obecnej, czyli w momencie nawrócenia. Porusza tutaj również wpływ konkretnych osób, miejsca, wydarzenia. Podaje strukturalne uzasadnienie czy uzasadnienie filozoficzne przeżywanych doświadczeń. Życie Edyty Stein było nieustannym poszukiwaniem. Doprowadziło ją do napływu łaski w jej duchowym przeżywaniu. Budowa dzieła. Dzieło składa się z 5 rozdziałów, w których głównym tematem przewodnim jest właśnie natura, wolność i łaska, a także udział człowieka wolności i łasce w dziele odkupienia. Następnie w trzecim rozdziale mamy wstawiennictwo. W czwartym psychofizyczna struktura człowieka jako punkt zaczepienia dla zbawczego działania łaski. I rozdział piąty w rozdziale piątym podjęty jest temat wiary. W pierwszym rozdziale Edyta Stein, ogólnie całe dzieło przeniknięte jest myśleniem fenomenologicznym, natomiast jest to analiza duchowego dzieła, doświadczenia dotykającego jej osobistego życia, które przed nawróceniem było życiem według natury, a po nawróceniu stało się życiem według łaski. Przede wszystkim, kiedy przyglądamy się tej perełce, którą napisała Edyta Stein, możemy zwrócić uwagę na głęboki wpływ duchowości karmelitańskiej, a dokładnie Teresy Wielkiej, Teresy z Avila. Była już po przeczytaniu dzieła Księga Życia. W tym czasie mieszkała tutaj w roku 21, mieszkała tutaj w swoim domu. Później na jesień wyjechała do Bad Bergzabern, gdzie przebywała u swojej przyjaciółki Jadwigi Konrad Martius. I tam dokonała się jej ostateczna decyzja. Do tej decyzji dojrzewała przez kilka lat. To nie była nagła decyzja. Dlatego ta pogłębiona refleksja, która została zawarta w tym dziele, pokazuje, jaką głęboką analizę życia duchowego i wewnętrznego przeprowadziła na sobie.
Początki życia chrześcijańskiego Edyty Stein to była droga, która została przeniknięta wiarą katolicką. Stała się życiem według ducha i poddaniem się jego kierownictwu. I tutaj istotę odegrały sakramenty, o których również pisze w tym dziele. Stały się dla niej źródłem zbawczego działania łaski. To, co spaja te rozdziały między sobą, to początki życia chrześcijańskiego wyrażone okiem fenomenologa, zafascynowanego działaniem łaski, a także wolności, jakim stworzenie jest obdarowane przez Stwórcę. W pierwszym rozdziale użyte jest wielokrotnie pojęcie królestwo, co w języku niemieckim oznacza Reich, Königreich, czyli mamy tutaj do czynienia z bogactwem, z krainą dobrobytu, obfitowaniem w bogactwo. To królestwo możemy przyrównać do pałacu królewskiego, do twierdzy wewnętrznej, o której pisze Teresa od Jezusa, gdzie mieszkania od pierwszego do siódmego przedstawiają stopnie intensywnej więzi z Bogiem. To, co przeżywała i doświadczała Edyta Stein poprzez poznawanie siebie, poddawanie się działaniu łaski i mocy Boga w duszy. Zapisała takie słowa. Między królestwem natury a królestwem łaski mamy królestwo wolności. Doświadczyła wolności w wyborze, dokładnie w wyborze, przyjęciu łaski, łaski wiary, w przyjęciu łaski przejścia do Kościoła katolickiego. Dalej pisze, albowiem to ja sam, selbst, które posiada, jest zupełnie puste i całą pełnię otrzymuje od królestwa, któremu się podda mocą swej wolności. Są to bardzo ważne, istotne słowa, ponieważ wskazuje nam tutaj konkretny kierunek, że dusza, która poddaje się królestwu łaski, poddaje się tej łasce, którą otrzymuje i współpracuje z tym królestwem łaski. Wymienia tutaj różne królestwa. Mówi o królestwie światłości, królestwie rozumu, królestwie ducha. Mówi także o królestwie złego. Kolejny cytat mówi nam o doświadczeniu łaski, które zalewa duszę, skutkuje tym, że dzięki łasce otrzymuje ona samą siebie w darze. Istotą też życia duchowego Edyty Stein było to, że bardzo pragnęła poznać samą siebie, tego co przeżywa, co się w niej dokonuje. Stąd też jej praca doktorska na temat zagadnienia wczucia. Oczywiście inspirowana też doświadczeniami z poprzednich lat.
Tutaj mam bardzo istotny zapis Edyty Stein, w którym pisze, że pomiędzy królestwem natury a łaski mamy królestwo wolności. Albowiem ja sam, selbst, które posiada, jest zupełnie puste i całą pełnię otrzymuje od królestwa, któremu się podda mocą swej wolności. I tutaj chciała wskazać nam na to, że duchowe doświadczenie, duch, który wkracza, ta łaska, która wkracza do duszy człowieka, przenika ją, w pewien sposób przebóstwia. I ten wpływ Teresy od Jezusa tutaj bardzo pięknie wskazuje nam na to, że Edyta Stein analizowała również doświadczenie duchowe Teresy od Jezusa, która już wskazywała wtedy na dzieła świętego Augustyna, doktora łaski, która w swoim dziele Księga Życia pisała o tym, jak dokonywała się jej przemiana, jaka ona była po prostu w sposób nadzwyczajny prowadzona przez Ducha Bożego. To dzieło w taki niezwykły sposób pokazuje nam, że rangą jest bardzo ważne, znaczy bardzo wiele dla tego okresu życia Edyty Stein, dla jej naukowej pracy. Dlatego, że pokazuje nam, wskazuje nam już nowy kierunek badań, który chce prowadzić na filozofię religii, na fenomenologiczne ujęcie duchowości, spojrzenia w głąb życia duchowego. Kiedy zajrzymy do Księgi Życia Teresy od Jezusa, widzimy, że ona tam mówi w pewnym momencie, że człowiek, który doświadcza łaski nawrócenia, otrzymuje od Boga dar wiedzy wlanej, otrzymuje kontemplację, dar kontemplacji czystej. I tutaj możemy po prostu wskazać w tym dziele, że tutaj ona tego doświadcza. Edyta Stein, pisząc to dzieło, doświadcza takiej właśnie łaski. Czym w drugim rozdziale zajmuje się, czym jest ta łaska uprzedzająca, o którym mówi. Jest analizą znaczenia, tutaj mamy w tym drugim rozdziale analizę znaczenia łaski, wolności. Czym jest ta łaska uprzedzająca? Wreszcie łaska może dotknąć człowieka bez niczyjego pośrednictwa. Mamy ciągle na uwadze łaskę uprzedzającą, która uprzedza jej dobrowolne przyjęcie. Dobrowolne przyjęcie tej łaski i wejście w jej królestwo. Ten drugi rozdział jest taką analizą łaski i wolności, ponieważ Edyta Stein zajmuje się tutaj troską o duszę. Troską o każdą duszę, która powinna odnaleźć samą siebie. Polega to na opróżnieniu całkowitym, aby odnaleźć pokój i bezpieczeństwo. Ta łaska, o której mówi, jest to Duch Boży, który zstępuje do duszy człowieczej. Może ona nie znaleźć w niej miejsca, gdyż się jej dobrowolnie po prostu poddaje.
Jeżeli dobrowolnie jej nie przyjmuje. Chodzi tu o stawianie granic Bożej Wszechmocy. Przede wszystkim ma tutaj na myśli to, że kiedy łaska przychodzi do duszy, dusza powinna jej ulec, poddać się jej. Może to tworzyć pewne napięcie, ale to jest to naturalny odruch. Dlatego ważna jest tutaj postawa wierności, uległości i poddania się pod panowanie łaski, która przenika, przemienia. Jeżeli ta łaska uprzedzająca zadomowi się w duszy, dokonuje wolności człowieka, czyli też eliminuje pewnego rodzaju, możemy powiedzieć, jakieś złe nawyki. I może temu towarzyszyć napięcie, o którym wspominałam. Ma to na celu usunąć impulsy sprzeciwiające się Duchowi Świętemu, w związku z czym wolna decyzja przeciw niemu jest mało, mało prawdopodobna. Skąd przychodzi do nas ta łaska? Ta łaska jest wolnym aktem boskiej miłości, a jej wylew nie zna granic i tego doświadczyła, dlatego o tym pisze. Jest to dla niej ważny etap w jej życiu duchowym, ponieważ ona doświadcza bezpośrednio wpływu łaski do duszy, przemiany, usuwania pewnych impulsów, pewnego toku myślenia, sposobów dawnego myślenia starego człowieka. I tutaj mamy nowego człowieka, o którym opisuje bardzo dokładnie, w jaki sposób dokonuje się ta przemiana. W trzecim rozdziale porusza temat wstawiennictwa, czyli przechodzi od jednostki do wspólnoty, czyli wspólnotowego wymiaru zbawienia. I tutaj w tym tekście wyłania się jej sylwetka duchowa i ona prezentuje różne wpływy, które doprowadziły ją do chrześcijaństwa. Porusza to, co doprowadziło ją do chrześcijaństwa i zastanawia się nad działaniem łaski, uświadamiając sobie, że tutaj nastąpiła jakaś ludzka interwencja. Możemy przeprowadzić tutaj taką analizę tego momentu, tego doświadczenia. Dlaczego ona się nad tym zastanawia? Dlatego, że co spowodowało, kto wyprosił, kto wstawiał się za nią, że dokonała się w niej taka przemiana. Ona bada, pragnie zgłębić, poszukuje odpowiedzi na to pytanie. W tych stronach traktuje rozważania nad ludzkimi ograniczeniami pośrednictwa w dziele zbawienia. Mówi o tym, że każdy człowiek może błagać o łaskę dla kogoś drugiego i że nawzajem jesteśmy odpowiedzialni za swoje zbawienie i zbawienie innych. I mamy możliwość uproszenia tej łaski na modlitwie. I od tej odpowiedzialności nikt nie zdoła się uchylić.
Tutaj przechodzi taka myśl, czy nie mam tutaj w tej treści jakiegoś odniesienia do swojej rodziny, która no niestety nie była w stanie przyjąć decyzji o konwersji. Tutaj mama Edyty Stein, pani Augusta, jednoznacznie powiedziała, że Edyta dokonała apostazji. I to było nie do przyjęcia dla matki ta decyzja, była bardzo trudna. Edyta na pewno w pewien sposób przejawiała troskę o zbawienie swojej rodziny. Porusza to, zastanawia się nad tym, jak dalej jej droga będzie wyglądać. Następnie w tym trzecim rozdziale zastanawia się nad istotnym aspektem dotyczącym kary, czyli że w miejsce osobie, której wymierzenie kary przysługuje, inna osoba może czynić to w jej zastępstwie. I tutaj powołuje się na to, że jeśli chodzi o gestię kary, która może według uznania umorzyć ją lub zmienić, dotyczy jedynie sądów boskich, a nie ziemskich, tak jak często wygląda to na co dzień. Należy ta kwestia tylko i wyłącznie do Boga. Dalej porusza kwestię zasługi i nagrody. To dzieło tutaj, jeżeli przyjrzymy się w głąb tych treści, które ona tutaj opisuje, bada, rozważa, analizuje okiem fenomenologa, widzimy też już takie przebłyski życia mistycznego, życia, które wchodzi w głąb więzi, głębszej więzi z Bogiem, jednoczenia się z Nim. I w tym trzecim rozdziale jest taki cytat, który mówi o tym, że święty pełniący z miłości dobre uczynki gromadzi sobie skarb w niebie i może ze swego nadmiaru udzielać innym, to znaczy upraszać im łaskę na mocy swoich zasług. Tutaj na takim etapie, na jakim była Edyta Stein w owym okresie, niemożliwe jest, żeby osoba już pogłębiała takie ważne tematy dotyczące zasługi, kary, wstawiennictwa. Oczywiście zbawienie w Kościele katolickim jest fundamentem, kierunkiem, celem, ale tutaj po prostu wskazuje nam to jednoznacznie, że jest to osoba, która prowadzi bardzo głębokie życie wewnętrzne. W dalszej części tego rozdziału podaje nam klucz do rozumienia zastępstwa w ekspiacji, czyli zastępcze cierpienie i wynagradzające, do którego później została w swoim życiu powołana, w życiu karmelitańskim, w życiu kontemplacyjnym, gdzie swoje życie oddając w obozie w Auschwitz w 1942 roku ofiarowuje bezpośrednio. Dokonuje cierpienia wynagradzającego.
Czwarty rozdział traktuje o strukturze psychofizycznej i jest to punkt zaczepienia dla zbawczego działania łaski. W tej części znowu podejmuje analizę fenomenologiczną i bada rolę ciała tutaj w zbawieniu, czyli wpływ łaski na ciało. Jest to niezwykle interesujący rozdział, ponieważ czołową filozofią tego rozdziału jest ukazanie, że im człowiek jest bardziej wolny od ciała, tym bardziej normalnie funkcjonuje. I tutaj im bardziej duch światłości działa w duszy, im bardziej duszę rozświetla, przenika, tym mniej absorbuje. Tym mniej absorbuje ją wszystko inne, ten cały świat ziemski, że nie żyje według ciała, według natury, ale żyje według ducha. I wtedy jeszcze bardziej posiada własne ciało. I tutaj ona ma konkretnie na myśli uświęcenie ciała przez duszę. Może się to dokonać na różne czynniki, niezależne od człowieka, związane na przykład ze słabym zdrowiem albo człowiek przygnieciony różnymi chorobami, różnymi wadami genetycznymi, że stać się to może środkiem uświęcenia, ponieważ łaska może uleczyć to, co upadłe. Może uleczyć ciało i duszę. Jak z duszy znika wszystko, co jest światłu przeciwne, tak zewnętrzny kontakt z uświęconą materią uświęca materię zepsutą i leczy ją. I tutaj podaję taki przykład właśnie z Ewangelii, że można spojrzeć na życie apostołów, którzy byli posłani do głoszenia Ewangelii, którzy kładli ręce na chorych i otrzymywali zdrowie, tak? Czyli ich ciało otrzymywało tą łaskę. Ale także były sytuacje, kiedy święci, dotykanie szat świętych, czy dotykanie nawet samego szaty Pana Jezusa, też chorzy otrzymywali zdrowie. Ale nadrzędnym, dalej pisze, w tym rozdziale nadrzędnym aspektem zbawczego działania łaski są przede wszystkim sakramenty. I pisze tak. Tam, gdzie sakrament został przyjęty z wiarą, a dusza staje się bezpośrednio podniesiona, możemy mówić o podwójnym działaniu łaski. Dlatego w Kościele katolickim życie sakramentalne jest takim głównym źródłem prowadzącym do zbawienia. Ona tutaj głębiej rozważa te tematy, ale daje nam też takie światło i cień na istotę i wartość, ogromną wartość życia sakramentalnego. Ostatni rozdział, piąty, dotyczy wiary.
Ona ta, która przyjmuje łaskę wiary, która przyjmuje życie w wierze katolickiej, przyjmuje dokładnie nauczanie, doktrynę Kościoła, wchodzi w głąb tych treści, analizuje, przenika doświadczenie swoje, opisuje, pokazuje nam właśnie, czym jest wiara i pokazuje rozróżnienie, czym jest wiara religijna, fides, a wiara w każdym innym znaczeniu. I tutaj prowadzi dyskusję teologiczną, czym jest zasadniczo wiara. Po pierwsze komentuje, czym jest wiara i poznanie czerpane z przedmiotu wiary, czyli do przedmiotu wiary należy bowiem stałość. Pisze, poznanie Boga na mocy wiary zdobędzie tylko ten, kto wiarą żyje. Nie ma innej drogi, ponieważ aby poznać Boga, trzeba tego Boga doświadczyć, trzeba Go poznać, a to poznanie odbywa się i wyłącznie w doświadczeniu. Tym doświadczeniem jest spotkanie, czyli modlitwa. Kto wiarą żyje, albowiem wewnętrznie usiłuje ją dostosować w konkretach swojego życia, kto nie poznał w swym wnętrzu aktu wiary, ten też nie osiągnie znajomości Boga. Nie da się kogoś pokochać, jeśli się go nie pozna. Drugi punkt to komentarz do naturalnego poznania Boga, a objawienie. I tutaj takie najważniejsze dwie wskazówki. Chodzi o siłę wiary, o moc wiary. Jeśli ona przenika i kształtuje życie człowieka, tym większe wydaje owoce w miłości. Wiara jest w pewnym rodzaju jest na pewno łaską, ale jest też wysiłkiem, który człowiek musi podejmować w różnych momentach życia, kiedy przychodzą próby, doświadczenia, które też były udziałem Edyty Stein. Wiarę możemy określić też jako działanie łaski. Nie można stać się wierzącym, jeżeli człowiek nie otrzymuje tej łaski. A wierzyć może tylko dzięki wolności, dokonuje wolnego wyboru. Z drugiej strony, aby wiara mogła się rozwijać, należy przyjąć łaskę. I często zdarza się tak właśnie w życiu duchowym, że osoba po prostu się opiera. Kiedy patrzymy na całość tego dzieła, krótkiego, a jednocześnie bardzo istotnego, które jest takim pierwszym krokiem przekraczającym próg życia filozofa, życia fenomenologa, a wchodzi tutaj w życie wiary katolickiej, przechodzi z judaizmu na katolicyzm, Tutaj przechodzi taką przemianę, ogromną przemianę życia duchowego. To dokonywało się, to był proces, to dokonywało się przez pewien czas. Ale to dzieło jest niezwykle bogate i trafne, ponieważ wprowadza nas również w doktrynę chrześcijańską i pokazuje nam prawdziwą przemianę, prawdziwą konwersję. Tutaj Stein wykorzystuje metodę fenomenologiczną i efektywnie przedstawia wyniki swojej pracy, dlatego Freiheit und Gnade, wolność i łaska, są doskonałym przykładem filozofii chrześcijańskiej. Jej późniejsze badania potwierdzają tą niezwykłą jej wiedzę, jej rozwój intelektualny związany z duchowością karmelitańską, znajomością teologii. A w dziele właśnie Freiheit und Gnade Edyta Stein obrazuje konkretnie działanie Boga w życiu duszy. Posługuje się w sposób biegły terminologią teologiczną, będąc fenomenologiem. Otwiera przestrzeń filozofii chrześcijańskiej i ukazuje dogłębną analizę. Wprowadza tutaj czytelnika w świat dyskusji i być może w sposób niezamierzony odkrywa znaczące dla wiary katolickiej pojęcia wolność i łaska. Jest to dzieło, jest to perła filozofii chrześcijańskiej, można powiedzieć, jest to perła myśli steinowskiej. Dziękuję bardzo za uwagę.